Jeszcze jeden jest. Nie, dużo ich.
Dead!
Co? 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 Co?
Jest!
Co?
Kurwa!
Nie! Ja! Co?
Wygrałem, wygrałem! I'm the boss, I'm the boss!
Ja walę, widzowie, co jest grane? Nie! Dobra, tego to już się nie spodziewałem. Nie! Co? Nie!
Brawo ja.
Ej, ja w to nie wierzę, nie?
Ja walę!
Ja pierdolę.
Ja walę! Julka, wygraliśmy znowu! Julka!
To jest taki
Julka!
Mnie już boli głowa, kurwa.
fart!
<laughs>
Która godzina? Ej, dwadzieścia sekund, ready, kurwa Kazama!
Julka! Wygraliśmy!
Już nie zdążymy, nie zdążymy.
Nie, nie zdążymy.
dwieście dolarów mamy na głowę, co jest?
Robimy klip z tego momentu na, na zawsze.
Ja walę, wygraliśmy dwie gry na dwie! Co jest? Ja walę, nie mogę.
Ja pier... Ej, jak tam znajdzie gierkę, to ja walę świecę nago. Mam strife.
Nie znajdzie nam gry, nie ma szans.
Kolanek nas ogląda.
Ja walę, zrobię się maksymalnie co się da, chłopie. Dwa win.